Firma Fiat celuje w najmniej zamożną część polskiego społeczeństwa. Dlatego planuje wypuścić na rynek model serii 126. Zarobki w kraju maleją, a bezrobocie rośnie. Trzeba więc celować w nowe segmenty rynku. Cena wahająca się między 250 a 300 zł nie powinna odstraszyć przeciętnego obywatela. Model ten wzbudził sensację nie tylko za sprawą niezwykle dynamicznego nadwozia typu coupé, ale również niesamowitego silnika, który jest szczególnie ekonomiczny. Jeździ się dosłownie za darmo. Wnętrze jest obszerne. Tym pozornie niewielkim samochodem może komfortowo podróżować do 10 osób. Drzwi otwierają się przy pomocy specjalnej karty chipowej. Jest ona również niezbędna do uruchomienia silnika. Na szczególną uwagę zasługują także wycieraczki reagujące automatycznie na opady. Głównym celem producentów było stworzenie samochodu dającego przyjemność z jazdy. I tak też się dzieje. Kierowca, prowadząc nowy model Fiata, czuje się wyjątkowo zadowolony i zrelaksowany. Model ma być dostępny w wielu wersjach. Wersja rządowa to pojazd świetnie nadający się do wożenia VIP-ów. Ale nic dziwnego, skoro jest kuloodporny. Wersja Sport ma twarde zawieszenie. Wnętrze szokuje. Deska digital tchnie futuryzmem. To bardzo ciekawa oferta dla miłośników motoryzacji lubiących wyróżniać się na drodze. Dach tego jakże pięknego kabrioletu otwiera się w zaskakująco szybkim czasie poniżej jednej sekundy. Prototyp był poddawany licznym testom jazdy w niesprzyjających warunkach.
Here in my car, I feel safest of all. I can lock all my doors, and it's the only way I live in cars.
Here in my car, I can only receive. I can listen to you, and it keeps me stable for days in cars.